Harry wściekły, gdy Tom Bower ujawnia jego tajny plan: oddajcie mi tytuł, albo spalę pałac. Czy książę Harry naprawdę próbował szantażować własną rodzinę królewską? Według sensacyjnych doniesień znanego biografa Toma Bowera, tak. W swoim najnowszym ujawnieniu, Bower twierdzi, że Harry miał zagrozić pałacowi Buckingham, jeśli nie odzyska królewskich tytułów i przywilejów, upubliczni kompromitujące dokumenty, prywatne nagrania i sekrety sięgające dekad wstecz. Cytując jego rzekome słowa, oddajcie mi mój tytuł, albo spalę cały pałac papierami pełnymi sekretów. To nie fragment scenariusza do thrillera polityczno-rodzinnego, to dramat rozgrywający się za zamkniętymi drzwiami monarchii. Gdy pałac wstrzymuje oddech, a internet eksploduje hashtagami HarryLeaks i Royal Blackmail, świat zadaje sobie pytanie, czy oto jesteśmy świadkami ostatecznego rozłamu w rodzinie Windsorów? Harry wściekły, gdy Tom Bower ujawnił jego złowrogi plan przeciwko rodzinie królewskiej. Wprowadzenie. W najnowszym, wstrząsającym ujawnieniu znany biograf królewski Tom Bower stawia książę Harry'ego w ogniu zarzutów o próbę szantażu własnej rodziny. Według doniesień, Harry miał powiedzieć swoim zaufanym współpracownikom: oddajcie mi mój tytuł, albo spalę cały pałac papierami pełnymi sekretów. To nie jest scenariusz z fikcyjnego serialu, to ma się dziać za zamkniętymi drzwiami Buckingham Palace. Pierwszy. Alarmujące oskarżenia Toma Bowera. Tom Bower, autor głośnych biografii o monarchach i potentatach, ujawnił, że książę Harry miał postawić ultimatum, pełne przywrócenie mu królewskich tytułów i przywilejów albo ujawnienie prywatnych nagrań, korespondencji i starannie skrywanych rodzinnych sekretów.
Źródła, insiderzy twierdzą, że materiały obejmują zapisy poufnych rozmów, prywatne wiadomości i dokumenty pałacowe z ostatnich dekad. Motyw: Harry miał czuć się zdradzony po rezygnacji z pełnienia oficjalnych obowiązków w 2020 roku, co, według Bowera, pogłębiło jego frustrację i poczucie wykluczenia. Drugi. Gwałtowne ultimatum. Według Bowera, ultimatum brzmiało krótko i dosadnie. Przywróćcie mi mój pełny status lub upublicznię kompromitujące materiały. Groźba publikacji tajnych nagrań i dokumentów mogła zaszkodzić nie tylko wizerunkowi pojedynczych członków rodziny królewskiej, ale podważyć zaufanie całej instytucji monarchii. Trzeci. Tło utraty tytułów. Początek, po ogłoszeniu Megxit w styczniu 2020 roku Harry i Meghan zrzekli się tytułów His, Her Royal Highness, rezygnując z królewskich funduszy i patronatów. Symbolika, dla Harry'ego utrata tytułu nie była tylko formalnym aktem, była ciosem w tożsamość i więź z dziedzictwem rodzinnym. Konsekwencje, zamieszkanie w Kalifornii i przejście do świata mediów i biznesu spotkały się z mieszanymi reakcjami, od wsparcia za niezależność po zarzuty o porzucenie obowiązków. Czwarty. Reakcja pałacu i kryzysy medialne. Buckingham Palace, przyzwyczajony do dyskrecji, początkowo zachował milczenie, zlecił jednak wewnętrzne śledztwo i konsultacje prawne. Spotkania kryzysowe. Najbliżsi doradcy monarchy oceniali ryzyko wycieku dokumentów i przygotowywali strategie prawne. Inaczej. Wnioski o zakazy publikacji. Napięcie wewnątrz. Źródła opisują atmosferę paniki i zdumienia, gdy do personelu dotarły szczegóły rzekomych żądań Harry'ego. Piąty. Burza na mediach społecznościowych. Internet zareagował natychmiast, hasztagi i trendy, HarryLeaks i Royal Blackmail błyskawicznie trafiły do globalnych trendów.
Polaryzacja. Część internautów widzi w Harrym ofiarę skostniałej instytucji, inni – zdrajcę rodzinnych wartości. Szósty. Głos zwolenników i krytyków. Zwolennicy podkreślają, że Harry został zmuszony do twardych kroków przez system, który nie potrafi pogodzić tradycji z jego potrzebą prywatności i samostanowienia. Krytycy uznają rzekome ultimatum za absolutnie niewybaczalny cios w lojalność i godność monarchii.